No to panie, jak już chyba tutaj jesteśmy, to chyba można by było załadować worki z.
No, można, śmiało można.
A to widziałem tam, że jakieś ładowareczkę tam pan przetransportowali.
No, tam stoi tylko pytanie, ma pan uprawnienia czy nie?
Mhm. Tak.
A, no to dobrze, bo
Jakieś tam uprawnienia są na farmie, więc myślę, że na tą ładowarkę.
no, ja akurat nie mam, a tu jest plac zamknięty, a ja wolę nie ryzykować.
Dlaczego pod lewym kołem?
No z przodu pod lewym kołem.
Okej, dobra, mam. Dobra. O, dobra, JCB. Dobra. Krótka piłka, jakieś tam uprawnienia na ładowacz mam, więc git. Dobra, to weźmiemy już sobie tutaj pierwszą paletkę i zaraz podjedziemy do tamtych. Kurde, ale fajne. Fajna ładowareczka.
Ogółem jak się pytałem chłopaków.
A, czyli to już ją mieliście po prostu, tak?
Nie, ona już trochę tutaj jest. Ale tak to jak pytałem się chłopaków, to w ogóle żaden nie narzekał.
A, spoczko.
Dzieje się dobrze.
To jak pan będzie mógł tam zaraz, to pan podjedzie, dobrze? Pod tamte dalsze. Bo jest chyba idealnie wystarczająco kupione worków.
Okej. Nie jestem pewny.
Mi się zdaje, że chyba dobrze zamówiłem. Nie wiem, bo tam podczas jazdy tam pan zamawiał, tak? I nie wiem, czy akurat dobrze, idealnie tam zapisali tutaj na filmie.
No. O i w ogóle ten, jak pan by...
Myślę, że się powinno zmieścić. A jak nie, to przywieziemy tak jak nawóz. <laughs>
No.
Nie, myślę, że powinno się zmieścić. Kurczę, no też...
Gdyby pan by chciał, bo ta ładowareczka ogółem miała iść na sprzedaż.
O kurde. Ja to na razie bez hajsu jestem, znaczy mam jakby tą pożyczkę, tak, ale ja muszę tą pożyczkę zwrócić, więc no na razie jestem bez hajsu, może...
200. O Boże, przepraszam, nie 200K, to nie za ten sprzęt.
<laughs> No 200 kasa taką ładowareczkę, no chyba tak troszeczkę drogo było, tak mi się właśnie wydawało.
Nie 200K.
Aha, no zobaczymy.
Czyli do palet, do żwir.
Do bel, do obornika i...
Full zestaw po prostu, tak?
No, tak.
No zobaczymy, zobaczymy. A sobie tutaj muszę na lawetę wjechać tak powoli. No tutaj nie mam jak przyjechać, a pan też za bardzo nie podjedzie. Dobra, a, ładowarę...
Nie, bo się zamyśliłem.
Spoczkę tam.
Zamyśliłem lekko.
No panu i tak musi dużo robić, bo na telefonie wszystko sprawdzać, zamawiać, przywieźć. No dużo roboty. No a widzę, że pan cały czas praktycznie na telefonie siedzi, to pewnie pan sprawdza jak tam, czy coś można domówić.
No. Faktycznie to będę musiał też sobie kupić tą słuchawkę, żeby ten...
A, no spoczko, no bo no, nie ma co ukrywać, jest duża właśnie farm i...
Odbierać od ludzi.
Aha, w jaki sposób nie podjadę? O, to chociaż pan będzie mógł może podjechać. No i gitara. A ile tam już wypełnienia procent jest?
No, aktualnie jest już ponad 7.
Okej, to pan jedzie teraz. O, tam jeszcze 3 worki, ja to idealnie. Czyli widzę, że pan dobrze zamówił.
No, zmieści się.
No to pan tutaj podjedzie. Miejmy nadzieję, że szef nie zobaczy tego. <laughs> Tutaj sobie szybko nabijamy. Pyk, pyk. A może zrobimy sobie taki mały challenge? O kurde, wiem. Spróbuję, nie wiem, czy mi się uda.
Ale co?
Załaduję sobie palety. Jedną na drugą i na kolejną. Spróbuję, może mi się uda. <laughs> No to będzie becznie.
Już podjechał.
Chwilkę, chwilkę. A już pan kurczę podjechał i tak idealnie z tyłu. A dobra. No to już niech pan tak zostanie, a pan zobaczy, co ja tutaj właśnie robię. <laughs> Czy wrzucimy jedną na górę i spróbujemy to podwieźć na raz. Jak pan myśli, uda mi się to czy nie? Szefa nie ma, to balujemy. O, nie, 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 nie. Dobra, źle nabito, dobra, trudno. Podwiozę jedną, a później dwie. Ja muszę troszeczkę tu z tyłu wsypać. I jak pan tam się zainteresował kupnem tych gospodarek? Czy tam bynajmniej wpadnięciem mi pomóc? Oczywiście wiadomo, no pomóc za hajs.
No, może jak będę miał trochę więcej czasu, to wlazę, ale jak...
I kiedyś powinno.
Nie, czy no... Bynajmniej na żniwa by się akurat tutaj pan przydał, tak?
No. Na żniwa to spokojnie.
A, no to gitarka. O kurcze, kurcze, kurcze.
O, da pan, ja wierzę w Paweł, bo się pan
O, widzę, pracownik 10 na 10. O, sypie z dwóch na raz, jedno do drugiego.
No to widać uzupełnia. O, jest jeszcze pełniutko.
Da, ja tutaj odstawiam ładowareczkę pod wjazd.
Panie. Mhm.
Nie na miejsce, ale tutaj dobrze, to już my wjeżdżamy. 9999. Dobra, ruszamy. Będę tak co nieraz musiał wpadać, żeby uzupełnić sobie, bo jak na tyle tego wszystkiego, to mi troszeczkę tego pójdzie. A jeszcze, czekajcie, bo mi pługów brakuje. Kultywatora. Kurde, dużo tego sprzętu wyjdzie.
A ja zauważyłem, że moja intensywność zamyślania się zrobiła się coraz bardziej intensywna, to mi się...
Mhm. No i tam, ja tam nie mam o to problemu. O, zmieściłem się idealnie, no to gitara.
No.
Aha, ups.
Ty no, panie, trochę bez przegięcia.
Czekaj, panie, się rozpędziłem, sprzęgło mi zadziałało, no.
O. Boże, no, już ty tego sprzęgła nie oszczędzaj.
No panie.
Nowe.
No dobra, no to cichaj. <laughs> Dobra, jest git. To panie, jedziemy, a ja chill out. <laughs>
W ogóle, panie, wiedziałeś pan, że ono jest...
No właśnie widzę jakiegoś tutaj wielkiego case'a. Chodź pan to sprawdzić.
A, dobra, chodźmy.
Kurde, ty nie wierzę. Ty, ten sąsiad chyba zgubiał.
Boże, ej, prawie...
To jest...
Ten cennik tego, bo ostatnio takie coś właśnie sprzedawaliśmy. Prawie...
To jest prawdziwy case? Czy to jest po prostu jakaś mankieta?
Nie wiem, chyba taki nie.
To pan sprawdzi, bo jako, że pan to się bardziej w tym orientuje, bo ja nie mam takiego sprzętu. Zamknięty, czy...
Nie. Ty.
To jest prawdziwy? No, jednak chyba...
Wiem, gdzie on chyba kluczyki.
O kurde, co za...
O.
O kurde.
Tak. Zobaczmy.
<laughs> To po co mu ten case?
Nie wiem, chce pan się przejechać?
Ty, no spróbuję, nie? Nie bardzo. A jak się tym jeździ?
Tam są, to jest jak normalny traktorem, tylko to jest
No dobra, łamana, a jak tu bieg rzucić, czy coś takiego, bo ja tu no.
To weź pan wyjdzie na chwilę.
Mhm.
Pan mówi,
Aha, czyli jak do przodu, to on będzie mi jechał, tak?
no.
Dobra. O kurde. Czy tak samo do tyłu?
A jak skręcać, to kierownicą już.
Ha! Tata już wiem. O kurde. <laughs> Ho, no takiego sprzętu jeszcze nie widziałem. Czy to jakieś widzę rzeczy porozwalane.
O, nie wiem, nie pytam.
A, 40 tylko na godzinę. Nie jest jakieś zbyt szybko.
Ale no, powiem panu, jakie to ma ten.
Ja już się boję wiedzieć, ile to ma mocy.
Aktualnie i naprzeciw pana
Ile?
525 koni mechanicznych.
Ja pierdzielę. To jest po prostu... Jak ja w pole wjadę, to takim sprzętem to mi nikt nie podskoczy. O kurde. Serio to masz tyle, taką moc posiada?
No.
Ja pierdzielę, sąsiedzie, pogrom ci lekki ciągnik.
Ja to nie moje.
Dobra.
No.
No więc już widzowie, zjeżdżamy sobie tutaj, bo tutaj no miał pan jakiś drobny wypadek.
Stawię.
No to pewnie się troszeczkę później transport. No szkoda troszeczkę, bo tam jakiś jechał typ rozpędzony, no i przyłożył samochód i wyrobił na zakręcie, no szkoda tira. Troszeczkę poobijany jest, no już kierowca już jest, kierowcy tira się nic nie stało, więc jest, czyli naszego kuriera nic się nie stało, no tamtego niestety zabrała karetka. No wariat po prostu. A myślę widzowie, że resztę transportu po prostu zrobimy poza odcinkiem. Albo może na odcinku. <laughs> Zobaczymy, myślę właśnie nad tym. Bo troszeczkę chwilkę czasu to zajmie, a wiadomo, to jest odcinek dobry zajmie sam transport. No zobaczymy jeszcze jak z tym będzie. <laughs>